Witamy was w kolejnym odcinku z Dead Island.
Siema.
Już sobie zaznaczyliśmy misję, doszliśmy do miasta.
Moresby, wróciliśmy tutaj.
Tak, żeby nie przynudzać po prostu.
Bo było...
Samą drogą.
No było... Była daleka droga.
Ponad kilometr byśmy musieli iść, ale użyliśmy szybkiej podróży.
No właśnie.
Poszliśmy tylko czterysta metrów do ośrodka.
Mhm. A poza tym znaleźliśmy tu nowe zadania.
Mhm. Już właśnie jedno robimy, mamy oczyścić teren z zombie przy cmentarzu, więc...
Mhm. Myślę, że zrobimy wszystkie misje już tu w Moresby i wrócimy sobie do dżungli.
Bądź do ośrodka.
Najpierw do ośrodka, później do dżungli.
W zależności od tego, gdzie misje będą. O, zbiruś.
Pewnie...
Akurat furię mam.
O, to bajerancko. Ja tu innych ciacham.
Już, po zbiru. Po zbirze.
Okej, ja hajsy podnoszę.
A ja idę załatwiać kolejne zombiaki. Kolejny zbir! Jak się cieszę. Teraz twoja kolejna furia.
Moja kolejna fury, tylko że... Dobra, zabiję jednego zombiaka, podejrzewam, że będę miał... Tak, mam furię.
No dobra. To ja odciągnę jego uwagę. Aha, odciągnąłem uwagę.
Aha. No ale dobrze by było, jakbyś, jakbym miał jego plecy.
Spoko, zaraz postaram... O, gdzie mnie wydupczyło?
No to fuck.
Jestem, kurna, czterdzieści metrów od ciebie.
Zabiję go. Jest.
Dobrze.
Jeszcze ktoś?
No, pięćdziesiąt metrów stąd jeszcze są.
Hmm.
Specjalnie tak dali, żeby, żebyś, wiesz, furii już nie miał.
No, nowy poziom.
Kolejny zbir!
O jest.
A, walić to.
A, walić to jeb.
Zrobiłem z niego strzelanie i po prostu już mi się nie chciało tyle strzelać.
Hmm.
Boże! Muszę wziąć broń na dalszy dystans, bo ja tą maczetą go nie sięgam.
The płok. No i dedłem przez niego. Za nami.
Oła! Jak mnie w ziemię wgniótł.
Jezu, gdzie ja się zrespiłem?
Odrodzenie jest za trzy, dwa, jeden. What the? O, cześć. Jestem koło ciebie.
Wybierz. Tak, chcę to. Okej. No nie. O, to fajnie.
Nie ma.
Porozmawiać z matką Helen. To zrobiliśmy to już, tak?
Tak, bo się wkurzyłem i nastrałem mu salwę z karabinu.
Hmm.
Idę pogadać z matką Helen.
Też.
Młot Gabriela.
Co?
What the fuck.
Już muszę zobaczyć.
Słaby strasznie. Co prawda pomarańczowy, ale nie opłaca mi się.
Ja se wezmę, ty, bo to broń obuchowa chyba.
No jest obuchowy, bo to jednak młot. Czekaj, to ja sprzedam i muszę... Wrócę po niego, żeby go sprzedać.
Wyrzuć to. Młot Gabriela.
No.
Zamiast może maczety wojskowej, co?
Jak se chcesz. A ile twój młot ma?
Ja mam młotek. A, ch chyba, że ci chodzi o teraz, co?
No. Ten młot Gabriela.
dwieście dziewięćdziesiąt dwa plus czternaście.
Eee, a mój jest na trzydziesty pierwszy poziom, więc powodzenia. <laughs> Ale ma ten trzysta osiemdziesiąt dziewięć plus dziewiętnaście.
Mm.
To jest dopiero damage.
Nie, ja maczetkę muszę mieć, bo ona jest strasznie dobra.
O, wiesz co?
Co?
Pocieszę cię, mamy kolejną misję.
To co?
Na górze. Kto tutaj na górze kampi?
No dobra, już.
Sześć stóp pod ziemią. Znajdź łopatę. Ekstra. Masz łopatę?
Nie.
Nie masz?
Nie. Sprzedałem, bo to jest beznadziejna broń.
No też. Ciekawe, gdzie mamy tą łopatę teraz znaleźć.
Nie wiem. Poczekaj, muszę posprzedawać.
Dobra, to wymierzenie sprawiedliwości, iść na posterunek.
No.
Czy nie możemy szybko podróżować na posterunek? Nie, nie możemy.
Dobra, to lecimy.
I tak to dwieście metrów, a nie siedemset.
No.
A, ja mam inną misję zaznaczoną, dlatego mi... Zadania... Dobra. Dobra, mało metrów w porównaniu tam w dżungli, co mamy.
No. Fuck! Zjedzą mnie!
Ja tam uciekł. No, kam.
Mnie zjedli.
Widziałem ciebie jako na czerwono. Twoją miniaturkę.
Bo trochę ich tam było.
Mhm. Coś my mamy tutaj, co to jest?
A jak to...
Za kropka.
To jest przejście.
A, wejście do kanałów.
A jak to mawiają, zombiaki w grupie silniejsze są niż... Po... Pojedynczy problemu nie sprawia, ale w grupie to potrafi sprawić duży problem nawet. Hmm. Wracamy się na posterunek, znowu chyba będzie strzelanina. O, za, za tobą akurat babka jakaś wbiegła, ciekawe czy też się tepnie.
Hmm. Posterunek.
Oh, fuck.
A to jeszcze muszę poczekać.
Trochę tych zombie tutaj jest. Oho, zbiruś tam widzę.
Mhm, jesteśmy
No, ten. W garażu na posterunku.
na parkingu, a nie w garażu. O fuck. Woda z prądem, woda z prądem.
Ciekawe połączenie, nie próbowałem jeszcze.
Też bym spróbował.
Fuck, kliknąłem przycisk do handlowania.
Karabin.
Karabin. Karabiny ładnie tutaj jadą.
No.
Dlatego mało amunicji do nich znajduję.
Nagranie. I hajs.
Łop. Dobra. Co tutaj mamy? Napoje.
Właś właściwie to my na górę musimy iść?
Tak.
Dobrze.
Zobacz, gdzie droga znika pod nogami.
Słyszysz ciągle to nagranie?
Nie, bo to ty je zabrałeś.
A, o to chodzi.
Ja już w, chyba w poprzednim odcinku podniosłem. W jednym z poprzednich.
Mhm.
Kurde, będę musiał ten młotek wymienić, bo on strasznie słaby już jest. Znaczy nie ten wielki młotek obuchowy, tylko ten taki...
Mały.
No.
Dobra, ja tam lecę do punktu. Tutaj automat z napojami jest, jakbyś chciał.
Nie, ja nie potrzebuję.
Właśnie też już nie, ja mam full H P cały czas. Czy to nas prowadzi?
Oła. Po co podnosiłem to nagranie, teraz mi wkurza.
To chyba możesz je wyłączyć.
Nic nie widzę! No, po sprawie.
Fuck, zarażonego niełatwo z nóg zwalić. Kopniakiem się graczy nie da zwalić z nóg nawet.
What the fuck?
Jak przebiegł. Koło mnie se przeleciał. Ała!
Dedłeś?
No.
Oh fucking.
No zrespiłem się na parkingu, serio?
No ja już jestem na miejscu.
Co tam masz?
Chodzę. Dobra, jestem.
Weź poczekaj.
Przesz... Przeszukaj pokój? Muszę przeszukać magnes.
No. Ja już biegnę.
Muszę przeszukać, dobra, poszukam.
No tam widocznie musisz coś znaleźć.
Duża bateria. Portfel.
O, już, już widzę twoją miniaturkę. Bardzo blisko.
Przeszukaj bateria.
Dobra, jestem.
Zbir?
Nie wiem.
Chyba tak. Tylko tego posłuchaj. Hmm.
Ściągnij dane.
Ty ręką je ściągasz po prostu. Używasz swojej mocy.
Um, po sprawie. Dobra, a teraz sprawdźmy, co my tu mamy. Szybciej, nie zamuluj. Dobra, ściągnąłem dane i co?
Zaściągnąłem. Mnie też, to trzeba chyba po prostu czegoś innego poszukać.
Jeszcze raz ściągam.
Czy, jaki jest opis misji teraz? Przeszu przeszukaj pokój i odnajdź akta. Znalazłem akta. To dowód tożsamości też znalazłem.
Akta.
Wow! Ale wbieg.
A nie, dowód tożsamości to jest. A gdzie ty akta masz?
No zabrałem je.
Aha, to nie wiem.
To były akta, to były akta do misji.
To co teraz?
Wiesz co?
Musimy ściągnąć dane z aktami.
Nie, jest ukończone u mnie.
Zaraz zobaczę. To da. A to ja na wydarzenia patrzę spoko.
Znajdź łopatę, weź narzędzia z warsztatu.
Zabij Fergasa. No mamy to już zrobione.
No. Znajdź łopatę?
Zaznaczyłem to.
Właśnie ja też. Nie, ty znaczyłeś świątynia Boga, nie znajdź łopatę.
Tak.
No. Jestem ciekaw, gdzie tą łopatę mamy znaleźć.
Mamy zaznaczone.
Zaznaczone, żeby wyjść z posterunku.
Mhm. To może będzie zaznaczone później.
Może i tak. Jezu, ile par drzwi.
Jezu, musimy na dół zejść.
O nie, dadzą ci skrót.
No by był taki fajny.
Windę ci, windę ci zamontują.
Przydałby się. Nie ma sprawy.
To byś na, narzekał, ile na tą windę trzeba czekać.
Skąd wiesz, bym nie narzekał.
Coś tam za nami wstało.
Chyba tak. Dobra, wiesz, ja stąd idę, bo tu zbir jest i w ogóle.
Wiem, właśnie tutaj też wychodzę.
Dobra, i nie wiem co teraz.
Właśnie ja też nie, chyba po prostu pójdziemy do dżungli.
Ale mm, znajdziemy tu łopaty, nie?
A nie wiem, nie wiem ten, nie, nie wiem czy będzie zaznaczone gdzie ona jest. No jasne, że nie ma.
No, dobra, poczekaj.
Ale mamy, mamy wrócić do Tima. Bo wymierzanie sprawiedliwości tam było ukończone, a tutaj teraz nagle doszło. O fuck, Tarn. Uciekać. Ła! Jakiś zarażony mnie walnął. Uhuhu, ale masakrę żem zrobił.
O, dobra. Odwiesił, odwieściło mi się.
No co, z wiekiem miałeś?
No. Fucking. Już myślałem, że...
Wymierzanie sprawiedliwości się aktywowało znowu i musimy zaraz iść ten. Wrócić do Tima.
Mnie jakieś obsrane zombiaki atakują.
Ja tam, ja tam przed nimi uciekałem.
Pierdzie.
Co?
No i zajebały mnie w chuj, kurwa, wszystko mi w kurwie.
Kolejna misja.
No super.
Dzień sądu. Znajdź broń w domu sąsiada Tima. No takie trzeba to zrobić.
Yeah.
Coś ty tam zrobił.
Pięciu zombie na mnie leciało, butla gazowa była. Ich wysadziłem i pół hapsów u siebie straciłem.
No aha. Zaznacz sobie misję Dzień Sądu, jak będziesz miał trochę czasu.
Już mam czas, bo wszystkich się zabiłem. Dzień sądu. To w końcu nie znajdź łopaty, nie wiem co ty tu chcesz robić, człowiek.
No nie jest zaznaczona nigdzie, no to...
Bez sensu, jak zwykle. Znajdź łopaty, sami ich se znajdą, kurwa. Inni gracze czekają na mnie, ciekawe gdzie, kurna. Jak ja jestem od...
Przy, przy wejściu do domu.
Ja jestem od ciebie sto metrów stąd.
No, no to czekam.
To czekaj.
Po co oni mi to wyświetlają, że inni gracze na mnie czekają? Przecież wiem.
Znowu wchodzimy do domu. Opuszczonego domu. Musimy tutaj znaleźć pistolet.
Pistolet.
No.
Super.
Dostaliśmy jakiś upgrade do ten, do pistoletu, że... Nie wiem, nazywa się tam pistolet uderzeniowy, nie wiem co za bardzo robi.
Też. Zbir. Mm. Ale mam lagi w tej mgle. Czy to dym jest jakiś, nie wiem.
Nie wiem.
Zbagowałem się i w podłodze byłem, spoko. A to dym od ognia.
Włącz. Włączyłem kran. Pistolet Tima. Jest, można wyjść z tego domu.
I teraz wstał i z powrotem.
No. I chyba tą łopatę sobie odpuścimy, a pójdziemy teraz do dżungli.
Może, może znajdziemy tą łopatę gdzieś po drodze, nie wiem.
To najzwyklejszą łopatę, wystarczy, że tam mu znajdziesz.
Właśnie.
Chociażby w dżungli opartą o drzewo, ale potem możesz tam przynieść.
No. I zrobić tą misję. Tylko wiesz, już chciałem teraz zrobić tą misję, żeby później znowu nie leźć siedemset metrów.
No nie wiem, ja tutaj nigdzie łopaty nie widzę.
Też nie. Szkoda, że nie mamy łopaty.
No ja tam wszystkie niepotrzebne dla mnie bronie sprzedaję, więc...
No też. Żeby mi je kuni.
Gdzie ja miałem właśnie tego teama całego? Aha, zaznaczyło nam ten. Zaznaczyło nam misję główną. Do kościoła.
Znowu jakiś pieprzony zombie. Nie wkurzajcie mnie, mówię wam. No.
Krótkie spięcie.
Idę po nagrodę.
Ulepsz. Co ja tu mogę ulepszyć sobie? Maczetę bolo chcę bardzo ulepszyć. Jest. Na maksa. Maczetę wojskową.
Krótkie zdjęcie.
Dobra, zostało mi ten. Zostało mi... E, hajsu tylko dziewięć tysięcy już.
Mm.
Trochę na te upgrade'y wydałem. A to nie warto się tym przejmować, bo i tak zaraz dostaniemy nowe misje, nowy hajs, przepraszam. Eee, no to co? Chyba wrócimy się... Czekaj, co to jest? Pomóż mężczyźnie. Kura na dachu. No to jeszcze to możemy zrobić i skończyć odcinek wtedy.
No zobaczymy, zobaczymy.
sto czterdzieści metrów. Musimy pomóc mężczyźnie na dachu, więc...
Aha. Jakiś zombie z tyłu.
dziesięć z tyłu. Jestem ciekaw, czy ta misja będzie długa.
Pomóc dla faceta i chyba tylko tyle.
Nie wiem, czy ten facet jeszcze nam czegoś nie będzie kazał zrobić.
A to lipa. By była.
No.
I tak się wkurzyłem, że poszliśmy tylko tu jedną misję zrobić, a już dziesięć dostaliśmy.
Ła. Dobra, idziemy. dwadzieścia metrów. On tutaj na dachu gdzieś siedzi?
Chyba ta.
Aha.
Aha. On nawet na dachu nie był.
No, zbawicie.
O, osiągnięcie.
Odblokowaną. No. tysiąc czterysta nagroda. To tutaj skończymy odcinek raczej.
Tasek jakiś.
Słaby.
Dobra, no to możemy tu skończyć odcinek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i...
Cześć.